Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam klasykę, czyli B M W E trzydzieści sześć. Jak tutaj zamknąć dach manualnie w przypadku awarii. Będzie to taka instrukcja no, rozszerzona, która na pewno Wam pozwoli sobie ten dach zamknąć, ponieważ nie zawsze wszystko idzie jak po maśle. Z tym poradnikiem na pewno sobie, e, tutaj, e, dacie radę. Ok, więc jeżeli macie jakikolwiek problem z dachem W E trzydzieści sześć, no my zakładamy, że on jest zupełnie otwarty, nie chce się zamknąć. To podstawowa sprawa jest to odpięcie silników, które tutaj napędzają ten dach. Bez tego nie ma co podchodzić do ręcznej operacji. Najpierw jeszcze jedną rzecz Wam tutaj pokażę. Na razie ten dach działa. Jeżeli Wasz silnik od klapy chodzi w taki sposób, zaraz Wam to tutaj zaprezentuję, czyli dość głośno słyszycie przekładnię, to zamknięcie manualne może być utrudnione i to oznacza też, że ten silnik ma najlepsze lata za sobą i trzeba się przygotować tutaj na jego naprawę. Więc wspomniałem o tym dlatego, że teoretycznie powinniśmy sobie tutaj uzyskać dostęp do możliwości manualnego zamknięcia dachu poprzez pociągnięcie tutaj za taką dźwignię, która znajduje się pod kanapą tylną. Ta kanapa wychodzi na zatrzaski. Tu też właściwie taka wstążka jest odblaskowa, więc bez podciągania całkiem kanapy można to zrobić. Ciągnę raz, było sobie taki klik, jeden z silników się wypiął. Ciągnę dalej, no i właśnie, nic się nie dzieje. Klapa powinna się zwolnić, a nic się nie dzieje. To jest częsty przypadek, na którym no można gdzieś utknąć względem instrukcji fabrycznej, więc co zrobić? Otwieramy sobie bagażnik. Ściągaczem do spinek wyciągamy tutaj taki kołek rozporowy. Taki powinien być oryginalnie. Najlepiej jeszcze ściągnąć sobie tutaj osłonę lampy. Dywanik odchylamy. I co my tutaj widzimy? Jeden z silników, ten tutaj, on napędza dach. Sam dach, tak, czyli stelaż. Drugi silnik, ten tutaj, on napędza pokrywę dachu. To jest właśnie ten mechanizm, który jest pociągnięty przez, tak jak widzicie, odciągam dźwignię, nic się nie dzieje, nie odskakuje. Jest ciągnięty przez to dźwignię pod fotelem. Tutaj podobnie linka.
to ciągniecie właśnie tą dźwignią pod fotelem. I silnik robi coś takiego. Klik. Pociągniecie mocniej, zrobi jeszcze bardziej. Pociągniemy ręką jeszcze mocniej, to spadnie jeszcze niżej. Mniejsza o to. Z tym problemów nie ma zazwyczaj. Musi być wypięty, widzimy zębatkę i wtedy wiadomo, że można dachem ruszyć ręcznie. Natomiast przy takim silniku, który chodzi właśnie głośno, czekajcie, sobie to wyjmę, o, jest to na tyle podeformowane, że nie zwolnimy tego tak ręcznie, więc ja mam na to inny patent. Już wezmę sobie tylko narzędzia. Są to podstawowe narzędzia w każdym warsztacie. Dwa młotki. Jeden drewnianą końcówką przykładam sobie tutaj. Pokażę. Może wezmę jeszcze coś do świecenia. Tam, gdzie widać tę śrubę. Przykładamy sobie jeden w tym miejscu, żeby nam nie zeskoczyło. Pach. I drugim. No ja przeważnie ręką uderzam, ale dobra, niech będzie pokazane. Pach. Pociągniemy. Odszedł, nie? I teraz zauważcie, że pokrywa odskoczyła. Podobnie będzie problem z wpięciem takiego silnika. I to zwiastuje nam już po prostu jego awarię. Dobra, tu powinniśmy sobie jeszcze zobaczyć, czy nie mamy może fabrycznie imbusa. O, zobaczcie, tutaj auto jest kompletne. Imbus się znalazł. To jest fabryczny imbus do zamykania mechanizmów z przodu. Możecie sobie docisnąć lekko pokrywę, żeby nie obcierał lakier o lakier tutaj. Pach. Pokrywa do góry. Znając życie, jeżeli nie był dach serwisowany, to będzie Wam opadała, będziecie musieli podtrzymać. Jeżeli jest wszystko ok, to widzicie, sama się trzyma bez problemu. Podciągamy dach do góry. Cyk. Tylna część do góry. To zamykamy. Pach. Pach. Jeżeli dach stanął w pośredniej pozycji, trzeba tutaj docisnąć, żeby otworzył się bagażnik. Właśnie to jest zabezpieczenie przed kolizją klapy bagażnika z pokrywą dachu. Więc gdyby w jakiejś innej pozycji była taka potrzeba, że nie wiem, właśnie uszkodził się ten silnik, nie dociągnęło Wam klapy, tutaj dociskamy. Można to w jedną osobę zrobić. Ja to robię w ten sposób. Tu dociskam, tu naciskam guzik i jest, nie? Teraz nie działa. Dociskam, działa. Idziemy dalej. Mamy dach prawie zamknięty. Jest jeszcze jeden temat. Może sobie tutaj <clears throat> wezmę latarkę, żebyście dobrze widzieli. Trzeba go zablokować z przodu. To jest no, istotny element, bo bez tego nie pojeździmy za bardzo. Mamy tutaj w większości pełnych automatów taki rodzaj zaślepki. We wczesnych pełnych automatach tego nie ma, więc trzeba ściągać blendę, ale no tutaj mamy. O, tutaj jest taka mała szczelinka, że można tą zaślepkę wyjąć. No nie wiem, czy mi się to uda tutaj jakąś wizytówką. Jak ktoś ma dłuższe paznokcie, to bez problemu to wyjmie. Jak nie, no to trzeba sobie coś tutaj skombinować drobnego, co zaraz uczynię, żebyśmy to mogli podważyć. Nie? No, jakiś drobny śrubokręcik, cokolwiek. Nie? Jak mam dłuższe paznokcie, to jestem w stanie to podłapać paznokciem. Jak nie mam, no to właśnie niestety nic z tego nie wyjdzie. Ta zaślepka jest droga, kosztuje ponad trzy stówy, więc radzę jej nie zgubić, bo zawsze klienci robią oczy, jak mówię, ile to kosztuje, i zawsze jak mi auto przyjeżdża, to patrzę, czy ona jest na miejscu, czy gdzieś zginęła. Dobra, i teraz widzimy coś takiego, możesz pokazać to, Paweł. Silniczek, o, z gniazdem na imbus czwórkę. Wkładamy tutaj ten imbus i kręcimy. W którą stronę kręcić? Tak jakbyście wkręcali śrubę. Jeżeli kręcę tę stronę, czy jak zegar, no to dach idzie tak jak śruba by się wkręcała do góry. Jeżeli w tę stronę, to dach idzie w dół. Zobaczcie, ten imbus jest niesymetryczny, więc wsadzamy go tą stroną, która jest dłuższa, żeby nie rysować. Dużo widziałem takich B M, że mają porysowany ten element odkręcenia, więc jedna strona jest dłuższa i teraz już spokojnie kręcę z naciskiem na spokojnie, bo przełożenie jest takie, że można się namachać, więc ja biorę tutaj wkrętarę, ale mam lekko ustawione sprzęgiełko, żeby nie pozrywać linek. Gdyby ten mechanizm Wam nie działał, no to musicie ściągnąć sobie tę pokrywę. Tu mamy jedną śrubkę krzyżak. Po boku, pokażesz, są takie tutaj metalowe zawleczki i trzeba te zawleczki sobie po prostu ściągnąć. I wtedy pokrywa schodzi, nie całkiem, bo do niej jest przymocowana podsufitka, ale widać cały mechanizm jak na dłoni i można kręcić zamkami. Mozolnie, mozolnie, mozolnie można to domknąć, gdybyście mieli pozrywane linki albo uszkodzoną przekładnię w silniczku. To też się może zdarzyć. Jeżeli ktoś przekręci za mocno głównie, no to wtedy te linki się psują, więc jak będziecie teraz ryglować, tak jak ja to robię w tym momencie, to nie musicie tam dociągać nie wiadomo jak. Oczywiście, żeby tu nie było czuć jakiegoś wyraźnego luzu, to tak najlepiej sprawdzić, czy już jest, bo opór, który się tu pojawi na silniku, on będzie z pewnym opóźnieniem. I no, takie kręcenie gdzieś tam na chama może coś uszkodzić, a te linki do tańszych, najtańszych nie należą, więc no generalnie są niedostępne jako część zamienna, ale my je mamy dostępne, ale nie jest to tania impreza. No więc kręcimy, kręcimy, kręcimy. Jest jeszcze luz, wiadomo. Kręcę dalej, nie? No i zobaczcie. Już tutaj w zasadzie nie wyczuwam luzu. Z jednej strony, z drugiej, to wszystko idzie symetrycznie, czyli mogę uznać, że dach mam zamknięty prawidłowo i dalej nie ma sensu kręcić. Zaślepkę wkładamy na miejsce, bo trzy stówy piechotą nie chodzi, nie? Pach. No i tyle. Kontrolka nam będzie mrugała od dachu, niestety. Ale tym się nie przejmujemy, nie? Szyby będą działać, wszystko będzie chodziło. Jedynie co może być problem z otwarciem bagażnika, to zanim się załapiecie w kolejkę, pokażę Wam, jak z niego korzystać, żeby się nie denerwować i nie naciskać tego co chwilę. Wpadamy tutaj, odpinamy tę wtyczkę z tymi dwoma brązowymi kabelkami. W momencie, jak ją odepniecie, to bagażnik będzie normalnie się tutaj otwierał. Jest trochę słaby dostęp do niej, bo jest schowana za tą wtyczką od silnika dużą. Można sobie to tutaj nacisnąć. Momencik. Jest taki ząbek i ta wtyczka nam zjedzie na dół, nie? A jeśli nie, to można też to po prostu przekręcić i wyjdzie z karoserii ten element. O, i wypinamy. Zauważcie, że było słychać teraz centralny.
I już bagażnik pracuje, tylko nie zamknie się z pilota. To trzeba mieć na uwadze, nie? Także tak to wygląda, jeśli chodzi o awaryjne zamknięcie. Zapraszam też do obejrzenia filmu, jak zrobić inicjalizację tego dachu, czyli jak go wystartować po awarii. Trzymajcie się, do następnego.